Siemano, drodzy widzowie, witam was bardzo i bardzo serdecznie już w czwartym odcinku z serii, no można nie serii, tylko z podziękowania za dane liczby subskrypcji na tym kanale. Ja dzisiaj oczywiście drugi odcinek, kolejny odcinek, no i chcę wam podziękować bardzo serdecznie za 40 subskrybentów na tym kanale. To jest dobra liczba. 40 subskrypcji, rozumiecie? 40 subów już. No już dawno mamy przekroczone 40 subskrypcji. Dlatego mówię wam, że robię takie filmy w tym tygodniu też, żeby trochę więcej tych filmów pojawiło się z dziękowania za subskrypcji. Dzisiaj jest wtorek, więc macie we wtorek ten odcinek, gdzie dziękuję wam za 40 subskrypcji, a w tamtym odcinku mówiłem w piątek, że pojawi się jakiś odcinek z gry i w piątek nie pojawi się odcinek z gry, tylko pojawi się ten sam odcinek stąd, tylko z innej liczby subskrypcji, więc co mogę powiedzieć, drodzy widzowie, no te filmy są krótsze, no bo to są tylko podziękowania za subskrypcję, więc zostawcie lajka, zostawcie suba. No i co? Do zobaczenia, drodzy widzowie, w jutrzejszym odcinku. Na jutro. Elo. O 17, ale jeszcze nie wiem o której, ale widzimy się jutro. Cześć.
Find light in the beautiful sea. I chose to be.